Dzień dobry, witam do wieży.
O, po
Hey, dobry.
Dzień dobry.
polsku.
We'll be traveling for 58 seconds at speed 22 kilometers per hour,
O, shoot.
58 sekund.
No teraz już do widzenia, jedziemy.
6 meters per second,
Ty.
up to a height of 346 meters, and that's 114 kulorz above the ground.
Teraz przepadło, nie?
Panie Julku, jak tego, to może pan nie musi pan na tego.
My ears are popping.
Zatyka w uszach.
Jak źle. O, pan Stasiu, widzę, się podoba mu.
Do they?
<laughs> Przełykać linie najlepiej.
Przełykać ślinę.
No, wiem. Ile 58 sekund?
58 sekund.
Do minuty.
Ale to była szybciej kiedyś jeździła. 11 metrów na sekundę, nie?
Nie sądzę.
Nie? 6 metrów?
Patrz tu piętra.
It's hundreds of feet.
O!
Setki. Stóp.
Setki stóp.
No już jesteśmy na górze.
No to dzięki Bogu byle.
Here we are. Watch your step. Enjoy.
Mhm. Pytanie.